Renault Clio z silnikiem benzynowym jeden dwa o mocy siedemdziesięciu pięciu koni. Samochód pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku produkcji z niewielkim przebiegiem dwanaście tysięcy kilometrów. Samochód aktualnie świeżo po przeglądzie. W wyposażeniu standardowym w wersji Limited mamy felgi aluminiowe, światła do jazdy dziennej, elektryczne lusterka, również składane. Mamy dostęp bezkluczykowy, czujniki są na klamkach umieszczone. Dzięki nim otwieramy samochód bez y, używania jakby przycisków na karcie. W wyposażeniu również czujniki parkowania z tyłu z wizualizacją na ekranie. W wyposażeniu standardowym mamy tutaj jeszcze elektrycznie regulowane wszystkie cztery szyby, skórzaną kierownicę. Opcjonalnie domontowany jest podłokietnik. Przebieg pojazdu dwanaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry. System multimedialny z nawigacją, do tego klimatyzacja automatyczna, skrzynia manualna pięciobiegowa, tempomat z ogranicznikiem prędkości.